Witam serdecznie wszystkich pasjonatów. Za oknami ciemno, ciepło, letnio, bardzo przyjemnie. Przede mną trzy kilogramy fileta z indyka, z piersi indyczej oczywiście. Sporo. Pójdzie to wszystko na grilla. No taka ilość, bo i takie zapotrzebowanie. Będzie mała biesiada, chociaż patrząc na trzy kilo to wcale nie taka mała. Pewnie będą jeszcze tam inne fajne dobra, ale o tych dobrach to nie w tym filmie. Filety te muszę teraz pooczyszczać z różnego rodzaju błonek, których tu jeszcze jest sporo. One tylko tak wyglądają na foremne. Widać, że mają tendencję do rozwarstwiania się, więc formowaniem zajmę się później. Teraz tylko pomieszam przyprawy, natrę, zapakuję do worka próżniowego, odessam powietrze. Można to oczywiście robić w zwykłym pojemniku. Pakowanie próżniowe jest tylko i wyłącznie ze względu na wygodę, a nie jest obowiązkowe. Można zrobić to w zwykłym pojemniku, trzymać to w lodówce przez okres minimum pięć do siedmiu dni. I ważne jest tylko to, żeby codziennie obracać. Przyprawy. Sól zwykła, nie peklująca w tym sensie, u mnie to jest kłodawska. Pozostałe przyprawy. Łyżeczka tymianku, łyżeczka rozmarynu, łyżeczka pieprzu i są tutaj jeszcze całe liście laurowe. Tam jest malutkie takie, chyba z pięć sztuk czy sześć. osiem goździków i tyleż samo jałowca. Goździki i jałowiec będzie w moździerzu rozpruszone trochę, ale nie na pył, nie ma takiej potrzeby. I tak i tak po peklowaniu to wszystko będzie spłukiwane delikatnie przed dalszymi operacjami. Nie powiedziałem jeszcze ile soli, właśnie ze względu na to, że te przyprawy będą spłukiwane, można sobie pozwolić na troszeczkę większą ilość, czyli osiemnaście dwadzieścia gramów na każdy kilogram masy. Więcej, jeżeli ktoś da, bezpiecznie jest wtedy mięso przechować, ale też trzeba je porządniej płukać i wtedy może też za dużo się z tego wypłukać, więc ja wolę tak delikatniej, a wsadzić do naprawdę dobrej lodówki, żeby było chłodno i pilnować. Czy coś jeszcze do powiedzenia? Chyba nie. Zrobię, zapakuję, po przyprawieniu oczywiście i do zobaczenia za tydzień.
Nadszedł dzień grillowania, więc rozpoczynam przygotowania. Tym bardziej, że biesiadnicy już są. Trochę węgla, trochę ognia i już się na grillu dzieje. Zakładam osłonę termiczną. Osłaniam ją folią, żeby się tłuszcz bezpośrednio na ceramice nie przypalał. Ruszt. I rozgrzewam grilla. Na zewnątrz gorąco, parno, prawie że przedburzowo. Grill rozpalony i się rozgrzewa. Mam nadzieję, że pogoda się utrzyma i grillowanie będę mógł wykonać bez zakłóceń. Jakby co, będę grillował pod zadaszeniem. Sprawdziwszy, że pakiet jest wciąż odessany, czyli panuje jakaś lekka próżnia w środku, to znaczy się, że jest dobrze. Mięsko teraz wyjmę, opłuczę, włożę do pojemnika i zabieram ze sobą do grilla.
Wszystko po kolei opowiem. Jeszcze teraz tylko najważniejsze. Zawsze może być jakiś zaskok. Nie będzie zaskoku. Pachnie znakomicie. Spłukuję przyprawy. Grill już rozgrzany do stu siedemdziesięciu stopni. Czas rozpocząć. Solidne kawałki trochę się będą grillowały. Instaluję termometry, żeby znać temperaturę, jaka jest aktualnie w środku mięsa. A czas staram się spędzić miło. Obracam średnio co piętnaście minut, a temperatura w mięsie powoli rośnie. Grill pracuje. Już ładnie wyglądają. Jeszcze trochę. Temperatury już pokazują, że w środku jest wszystko gotowe. Ostatnie minuty. Wyjmuję termometry, odrobinka miodu pitnego, dosłownie na ostatnią chwilę i zaraz będę próbował.
Tak to wygląda. Ah, pachnie ślicznie. Z tak dużego kawałka mi się pewnie nie uda ukroić, ale coś tu uszczknę. Niam. Bardzo dobre. Mmm, pychotka. Nie przesuszone. Bardzo dobre. Jejku. Jeszcze kawałeczek. Fajna, aromatyczna, smaczna rzecz. I jeszcze ta delikatna słodycz od miodu pitnego, która przed chwileczką na wierzchu się znalazła. Muszę ściągać, bo już się zaraz będzie grill rozpalał za bardzo, za mocno. Zapraszam Was na kolejne odcinki, zapraszam do subskrybowania kanału i zapraszam także do kliknięcia w ten dzwoneczek, który się znajduje tam pod filmem, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Coś jeszcze na pewno na grillu robić będziemy. Zapraszam serdecznie. Hej! I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki. I co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż trzysta sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie.